Dzień dobry, witam Was moi mili. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do wykonania treningu siłowego z butelką. Będzie to trening ogólnorozwojowy całego ciała. Będziemy ćwiczyli zarówno ręce, brzuch, jak i nogi. Będzie to 10 ćwiczeń, 20 sekund pracy i 10 sekund odpoczynku pomiędzy ćwiczeniami. Także zapraszam. Miłego ćwiczenia. No to zabieramy się do roboty. Tak jak mówiłem, będzie nam potrzebna butelka. 1,5 litrowa dla osób starszych, litrowa dla osób młodszych. Zabieramy się w takim razie do roboty. Teraz tak, pamiętamy o tym, że jeżeli ćwiczymy w domu, to żeby trzymać mocno butelkę, żeby nam gdzieś przy tych ćwiczeniach nie wyleciała, bo może narobić trochę bałaganu. Zaczynamy od pierwszego ćwiczenia, będą to pajacyki. Ja już włączam nasz zegar. Trzymamy butelkę w rękach. Butelkę unosimy nad głowę z jednoczesnym rozszerzeniem nóg. Hop. Trzymamy mocno butelkę, tak jak mówię, żeby nam gdzieś nie wyleciała. Dobrze, mamy teraz 10 sekund przerwy. Następnie będziemy ćwiczyli barki. Trzymamy butelkę nad ręką i unosimy ją do góry i opuszczamy w dół. Proszę, uwaga, start. Jak najwięcej razy tutaj dozujemy obciążenie poprzez szybkość unoszenia butelki. Tak jak mówiłem, 20 sekund pracy. Dobrze. 10 sekund przerwy, zmieniamy rękę. Uwaga. Ruszamy. Start. Łokieć blisko tułowia. Butelka pracuje góra, dół, nie machamy ją na boki. Dobrze. Teraz będziemy sobie robili wypady z butelką nad głową. Trzymam butelkę nad głową. Wykonuję wypad nogą w przód, raz jedną, raz drugą. Proszę, uwaga, start! Ćwiczymy. Hop, raz jedna, raz druga. Schodzę nisko. Butelka uniesiona do góry. Kolano zatrzymujemy tuż nad podłożem. I dynamicznie odbijamy się, żeby wrócić do postawy.
Dobrze. Teraz będziemy pracowali nad brzuchem. Siadamy sobie, trzymamy butelkę, nogi uniesione i przekładamy butelkę raz na jedną, raz na drugą stronę. Proszę, start. Nie opuszczamy nóg na ziemię i pracujemy na boki. Skręcam głowę za butelką, za każdym razem. Brzuch cały czas napięty. Dobrze. Podnosimy się do góry. Teraz będą przeskoki z obrotem, czyli kolana, biodra skręcam w jedną, butelkę w drugą. Proszę, uwaga, start. Dynamicznie przeskakujemy. Tutaj tak samo dozujemy obciążenie poprzez przyspieszenie wykonywania ruchów. Pamiętamy o oddychaniu. Dobrze. Teraz będziemy robili takie ćwiczenie na barki, rozpiętki. Unoszę butelkę do wysokości barku i wracamy z powrotem. Taki ruch, jakbyśmy chcieli wylać wodę z butelki. Proszę. Start. Do wysokości barków, nie podnosimy wyżej i skręcamy butelkę, tak jakbyśmy chcieli wylać z niej wodę. Pamiętamy o mocnym uchwycie. Dobrze, ok. 10 sekund przerwy. I druga ręka. Uwaga. I zaczynamy. Na wysokości barku. I taki ruch wylewania wody z butelki. Wysoko, wysoko. Hop, hop. Plecy proste, brzuch do przodu. Nie pochylamy się, nie garbimy. Plecy wyprostowane. Dobrze. Trzymam butelkę w rękach. I teraz będziemy robili przysiady z wyskokiem. To ostatnie dwa ćwiczenia. Proszę, uwaga. Trzymam butelkę, całe stopy i wyskakujemy w górę. Plecy proste, nie pochylamy się. To najczęstszy błąd podczas tego ćwiczenia i dynamiczne wyjście w górę. Hop. Dobrze, końcówka. Dobrze. I przekładamy teraz nogi nad butelką. Ostatnie ćwiczenie. Stawiamy butelkę. Nogi trzymamy z boku, wyprostowane i przekładamy nogi nad butelką. Nie dotykamy nogami do ziemi. Brzuch cały czas napięty. Dobrze. Końcówka. Dajemy się wszystko.
Dobrze. Brawo. Skończone. Mam nadzieję, że trochę zmęczyliście. Oczywiście proponuję do wykonania 2 lub 3 serii tego ćwiczenia, żeby się fajnie zmęczyć. To co, moi mili, wam na dzisiaj bardzo dziękuję. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.